Ale on chyba nie język.
Daj mi to czarne, no. I zakręć teraz. O tak, o kurwa, to jest dobre. Fajne. Nie, ty z pierwszej łapaki. Moje też. Dobra, lecimy teraz pracy.
Ja już przechodziłem wiele tytułów, cały Resident Evil. Madison chwilę u Kasi, mnie już takie gry nie ruszają, no. Nie ma opcji, żebym w to grał. Nie zagram w to, kurwa, udusiłem się prawie jajkiem.
Cześć dziewczyny.
Cześć, hej.
Przepraszam, nie, przepraszam, odruchowo. Ja pierdolę. Dobra, zielone, zielone, zielone.
Pomyśl nad...
Patera, co się dzieje? Bóg dał mi znak.
Wyjechali mi.
Proszę bardzo, tak wygląda cosplay Stelli. Mogłam wziąć włosy do tyłu, ale nie mogę, ponieważ mamy tutaj te i będzie to widać.
Proszę państwa, wypijmy za suchara, stream się trzyma. O, jaki kurwa piękny widok.
Dokładnie.
Wiecie, jak ja mam zakwasy? O ja pierdolę, nie podniosę nóg do góry, nie?
Hate me all you want. He's dead because of you. You should be the one here.
O ty kurwo, co ty kurwo? Odpierdź ode mnie! Jeba. Zapalaj to światło z powrotem, kurwa.
Proszę, zdejmij koszulkę. Proszę, proszę, zdejmij koszulkę, ja o dużo nie proszę. Tylko mała koszuleczka. Możesz ją zdjąć, możesz ją zedrzeć wedle swoich preferencji, ale zdejmij ją, błagam.
And now, 1, 2, 3. Think about something nice, maybe. Something you like, bro. Yeah. 1, 2, 3. Open this.
I was thinking of booty, bro. I was thinking of tits.
To było dobre, no to było dobre. Kurwa, na mile go wpierdolił. Something you like, kurwa, on się oblizał jeszcze, a tam kutas na robocie.
Nie. Powiedz, co to kurwa jest. Czemu kurwa to jest mokre?
Ej, to jest zażygane!
Nie!
Ja tego nie widziałem!
Tak było! Tak było!
Jak się kręci w ogóle.
Pijesz żubra?
Nie.
To dobrze, bo brzmisz jak nieletnia.
No bo nie jestem.
Okej.
Jeszcze 4 lata.
To ty kurwa robisz? Wyszedłem, widziałaś! Nieletnia była! Gazem po oczach, w łeb i uciekam. Przecież nie siedzę, nie gadam z nią.
Jebana! Darecki śmieciu na Discordzie. Kurwa, te belki twoje czemu to tak głośno było, kurwa?
I to jeszcze na zajętej, no. A się śmiejesz, człowieku, mam ci pokazać W? Ris?
No pokaż, no. Jeszcze czekam.
Dobra, ale... Okej, tylko poczekaj, daj mi jakąś dupeczkę. Zobacz, jeden, najważniejsze to jest pewność siebie. Oj.
Nie, my nie jesteśmy zainteresowani.
Zostawię to.
Trochę z tych pikantniejszych. Jaka jesteś w łóżku? Niezawodna jak Mercedes, szybka jak Ferrari, zwinna jak Smart, szlachetna jak Rolls Royce, bezpieczna jak Volvo.
Normalna jak Honda.
O!
Jeszcze raz, jak miałaś na imię?
Marcelina?
Weź mnie jeszcze zająć. <laughs> Dobra, tyle, dziękujemy bardzo, dziękujemy bardzo, trzymajcie się, trzymajcie się.
Na razie, cześć, okej.
Weźmiemy sobie coś pikantnego. Szalony seks to trzy pozycje Kamasutry naraz. A. B. Ten w miejscu publicznym, przebieralnia w sklepie, łazienka w restauracji, przedział kolejowy. C. Seks w środku tygodnia. D. Spontaniczne porozumienie tu i teraz. I C. Coś, co wynika z wielkiego uczucia.
Coś, co wynika z wielkiego uczucia.
Tak, ogórki w zalewie z curry. Boże. Oh.
Elena, ty kurwa ci... Ja pierdolę! Elena! Do biblioteki raz! Chodź do wuja, chodź do wuja!
Alkohol. Następnie idziemy, gdzie idziemy?
Ej, to Anka! Znowu najebana.
Do lady.
Ja w sumie nie palę też. No dobra, dawaj.
Jak tam w ogóle, bo ten...
No to...
Ty mnie nagrywasz?
Nie, broń Boże.
Bo on na rowerze przyjechał i on sobie nagrywa jakieś te, wiesz, rowerowe jazdy. Ale w ogóle cześć, pozdrawiam. Pozdrawiam wszystkich, jeżeli wstawisz w ogóle.
Schowaj to do kieszeni.
Jak to kieszeni?
Lepiej to schowaj.
A to jego.
Stary, mnie to nie obchodzi.
Ale to jego.
Mnie to nie obchodzi. Chcesz
Ale to jego, to co ja?
Mnie to nie interesuje.
Ale co? Przecież to nie moje.
Dobra, schowaj, ja nie chcę
jak to... Dobra. Ten, no na razie. Czy coś. Gość po godzinie się skapnął, k***a, że to się na... Ja, czemu ty to nagrywasz? Ale co nagrywam? Chodź tu!
Moi drodzy, proszę bardzo, prezentuję wam, jak wygląda w mojej głowie Krwawa Mary. A teraz challenge dla was, żeby stanąć przed lustrem i 3 razy powiedzieć Krwawa Mary o północy. To może się zobaczymy. Git? Do zobaczonka, proszę bardzo.
Tak to lata, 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 lata. Siadaj mała Mercedesa, nie piata, nie piata, a ty głupia, głupia, głupia mała lata. Ja nie